Nazywam się kapitan Piotr Błajet. Witam ze sztabu Brygady Antysiedzeniowej. Wydaję rozkaz dla wszystkich przy biurku. Rusz się. Pamiętaj, siedzenie jest groźniejszym uzależnieniem dla zdrowia niż palenie papierosów czy picie alkoholu. Dlatego, że siedzimy wszyscy, a nie wszyscy palimy lub pijemy alkohol. Mamy nawyk siedzenia. Plemiona pierwotne, które żyją w tej chwili w Amazonii, nie mające maszyn, również dużo siedzą, ale oprócz tego bardzo dużo się ruszają w przeciwieństwie do nas. 3 godziny siedzenia dziennie odpowiada za 4% zgonów na świecie. Jedna godzina dziennie jest tak szkodliwa, jak korzystne jest 20 minut aktywności fizycznej. Choroby metaboliczne, ortopedyczne, krążeniowe mają bezpośredni związek ze zbyt długim siedzeniem. Siedzenie to również zagrożenie dla klatki piersiowej i odcinka piersiowego kręgosłupa, powodując sztywność klatki piersiowej, a jeśli klatka piersiowa nie jest elastyczna dostatecznie, to jest to duże utrudnienie dla oddychania i krążenia, a głównie pracy serca. Siedzenie jest też zagrożeniem istotnym dla stawów biodrowych i kolanowych. Pamiętaj o ogólnych zasadach zdrowego siedzenia, jeśli już musisz siedzieć. Po pierwsze, kręć się, cały czas kręć się, jak tylko możesz, kręć się. Wyginaj się, kołysz się w prawo, w lewo, wyginaj się na boki. Zaglądaj, co jest pod krzesłem z jednej strony, z drugiej strony, co jest za tobą na ścianie. Podskakuj, podskakuj i maszeruj sobie na krześle, napinając mięśnie pośladkowe raz jeden, raz drugi. I wstawaj od biurka i przechadzaj się jak najczęściej, jak tylko możesz. Pamiętaj o tym, że najlepszym jest chodzenie tyłem. Daleko stawiaj nogę, tyle ile możesz. Zwróć uwagę na to, żeby prostować nogę w biodrze i w kolanie. To jest bardzo dobre dla Twojej miednicy, dla Twojego kręgosłupa. Możesz również chodzić po krzywej i możesz też chodzić do tyłu, unosząc pięty, stopy, co dodatkowo ćwiczy zmysł równowagi. Nigdy nie za dużo ruchu. Każdy ruch na wagę złota.
Cześć, nazywam się Zofia Berlikowska i będę miała przyjemność poćwiczyć z Wami dzisiaj przy biurku. Będzie to idealny moment podczas Waszej pracy, żeby rozciągnąć, rozluźnić zmęczone mięśnie, które były wykorzystywane podczas siedzenia przy biurku. Żeby zacząć, odsuń się delikatnie od biurka na tyle, żebyś miała możliwość rozciągnąć ręce do boku i wyciągnąć je w górę.
Pięknie. Przejdź teraz do prawidłowego siedzenia. Zsuń się delikatnie z krzesła, tak żeby Twoje uda znajdowały się już poza krzesłem, żeby poczuć, że siedzisz na guzach kulszowych i mocno zagnieść nogi w ziemię. Delikatnie cofnij brodę, wyciągnij się do sufitu. Pięknie. Wdech, unieś ręce w górę, wyciągaj się, wydech, wróć. Wdech góra, możesz zerkać za dłońmi i wróć. Jeszcze 6. Staraj się zamykać żebra. 5 i wróć. 4, wróć. 3 i wróć. 2, wróć. 1, wróć. Przenieś dłonie do przodu na wysokości barków. Wdech, otwórz klatkę. Wydech, wróć. Otwórz klatkę i wróć. Jeszcze 6 i 5. Wdech, otwórz, wydech, zamknij. 4, super. 3 i wdech, otwórz. 2, pięknie. 1, zamknij, opuść ręce, rozluźnij. Żeby troszeczkę rozluźnić naszą szyję, która wspomagała naszą głowę przy pracy, troszeczkę ją rozruszamy. Będziemy wykonywać skłon głową do przodu, do tyłu. Wykonuj to ćwiczenie w swoim zakresie, tyle ile możesz. Pięknie. Wydech, skłon, wdech, powrót. Ostatni raz zatrzymaj na środku. Wykonamy teraz skłony boczne. Będziemy kierować ucho do barku. Wydech, skłon, wróć na środek i skłon w przeciwnym kierunku. Wydech i wdech. Wydech i wdech jeszcze. Wydech, poczuj jak szyja się rozciąga. Wydech, wdech. Ostatni raz wydech, wdech, wydech i wdech. Połóż ucho na jednym ramieniu i swobodnie przetocz głowę na przeciwne ramię. Powtarzamy to tam i z powrotem. Pięknie. Rób to w swoim tempie, w swoim zakresie. Do granicy bólu oczywiście. Jeżeli zakręci Ci się w głowie, przestań, zatrzymaj się. Ok, zatrzymaj się na środku. Przejdziemy teraz do wzmocnienia, ustabilizowania szyi, żeby przy pracy tak bardzo się nie męczyła, tak bardzo się nie spinała. Połóż sobie dłonie na czoło.
I wciśnij teraz dłonie w czoło, czoło w dłonie, zatrzymaj na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż sobie teraz dłonie z tyłu głowy, otwórz łokcie, delikatnie cofnij brodę, nie zadzieraj jej do góry, wciśnij dłonie w głowę, głowę w dłonie. Zatrzymaj na 10, 9, oddychaj, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż sobie teraz prawą dłoń na prawej skroni, wciśnij dłoń w głowę, głowę w dłoń i zatrzymaj na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Druga strona, lewa dłoń na lewej stronie, wciśnij dłoń w głowę, głowę w dłoń i zatrzymaj na 10 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij, spleś dłonie w piąstki, przyłóż do brody. Dociśnij język do podniebienia, ale przy okazji nie zaciskaj zębów. Wciśnij piąstki w brodę, brodę w piąstki. Zatrzymaj na 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Pięknie. Weź wdech, unieś barki w górę i wydech, opuść w dół. Wydech góra, wdech, opuść. Wydech góra, wdech, opuść. I jeszcze 4 i dół. 3 i 2 i 1. Zatrzymaj w dole, oddal barki od uszu. Przejdziemy teraz do rozciągania taśm anatomicznych. Są to takie powiązania mięśniowo-powięziowe, które znajdują się w naszym ciele. Wyciągnij prawą rękę do boku. Wyciągnij ją jak najdalej możesz. Odwróć dłoń do tyłu. Skieruj palce za siebie. Staraj się trzymać opuszczony bark, opuszczoną łopatkę. Możesz dodać skręt głowy w przeciwnym kierunku. Wyciągaj, rozciągaj i wróć. I powtórz. Wyciągnij rękę, odwróć palce za siebie, dodaj skręt głowy. Wyciągaj, rozciągaj, poczuj, jak po całej ręce idzie rozciąganie. I wróć. I jeszcze rozciągnij, dodaj skręt głowy. I wróć. Wyciągnij, rozciągnij. I wróć. Pięknie. Jeszcze dwa. Wyciągnij palce jak najmocniej za siebie. Nie unoś barku. Opuszczaj go. Ściągaj łopatkę w dół. I wróć. Ostatni raz. Wyciągnij. Odwróć głowę.
I wróć. Przechodzimy do drugiej ręki. Wyciągnij lewą rękę do boku. Jak najmocniej potrafisz. Opuść bark, ściągnij łopatkę w dół, skieruj palce mocno za siebie. Dodaj skręt głowy, jeśli możesz. I wróć. Pięknie. Jeszcze wyciągnij, rozciągnij, jeśli możesz. Pięknie wróć. I wyciągnij rękę do boku. Palce jak najmocniej za siebie. Dodaj skręt głowy. Wróć. Jeszcze wyciągnij, rozciągnij. Staraj się równo trzymać nogi na ziemi. I wróć, nie skręcaj tułowia. Jeszcze dwa. Palce mocno za siebie. Poczuj to rozciąganie, poczuj, jak rozciąganie idzie do Twoich palców u dłoni. Wróć. Ostatni raz. Wyciągnij, rozciągnij. Pięknie. Wróć. Dodamy dwie ręce naraz. Wyciągnij dwie ręce naraz. Mocno do boku, skieruj palce za siebie. Otwieraj klatkę, zamykaj żebra. Jeśli możesz, skieruj brodę do sufitu. Rozciągaj, wyciągaj. I zgarb się, skul. Schowaj głowę, brodę do klatki piersiowej. Wyciągnij się mocno, otwórz, zamykaj żebra. Jeśli możesz, sięgaj brodą do sufitu. I zamknij, skul. Pięknie. Otwórz, wyciągnij, rozciągnij. I wróć. Super. Otwórz klatkę, skieruj palce mocno za siebie, opuść łopatki, broda wysoko do sufitu. I wróć, skul się, zgarb. Pięknie. Otwórz i wróć. Ostatni raz. Otwórz się, wyciągnij, skieruj brodę. Poczuj, jak cała Twoja klatka piersiowa, ręce, dłonie rozciągają się. I skul się, zgarb, odpocznij. Pięknie. Wróć na środek, usiądź w neutralnej pozycji kręgosłupa. Poczuj, że siedzisz na guzach kulszowych. Teraz rozciągaliśmy przednią i tylną taśmę. Skupimy się teraz na bocznej. Będziemy wykonywać skłony boczne. Możesz złapać się za krzesło, możesz po prostu zwiesić lewą rękę wzdłuż ciała. Skieruj środek prawej dłoni i łokieć do sufitu. Biodra pchnij mocno w prawą stronę. Wyciągnij się, wydłuż. Możesz zerknąć pod prawą pachą do sufitu i wróć. Jeszcze wydech, wyciągaj, wydłużaj. Poczuj, jak cały bok ciała się rozciąga. I wróć. I jeszcze. Wydech, wyciągnij, wydłuż i wróć. Możesz dodać lewą rękę. Lewa ręka kieruje się w prawą stronę, prawa ręka w lewą. Wyciągaj, wydłużaj i wróć. I jeszcze wydech. Staraj się nie garbić. Wydłuż kręgosłup, wyciągnij. Wróć. Ostatni raz.
Wyciągnij, wydłuż, wróć. Zmiana strony. Prawa ręka wzdłuż ciała, możesz złapać się za krzesło. Środek lewej dłoni, łokieć skierowany do sufitu, biodra w lewą stronę. Wyciągnij, wydłuż, możesz zerknąć pod lewą pachą do sufitu. I wróć. Jeszcze wyciągnij, wydłuż, oddychaj i wróć. Wydech, skłon. Wdech, wróć pięknie, dodaj prawą rękę. Prawa ręka w lewo, lewa ręka w prawo. I wróć, super. Wyciągnij, wydłuż. I wróć. Ostatni raz. Oddychaj. Wróć, super. Znowu idziemy do rozciągania przedniej i tylnej taśmy. Możesz złapać się za krzesło. Podciągnij brzuch. Wyobraź sobie, że pępek podciąga ci się do góry. Zamknij żebra. Napnij brzuch, wyciągnij. Otwórz klatkę, oddal barki od uszu, skieruj brodę do sufitu, jeśli możesz. Zabierz głowę, zawiń ją. Kręg po kręgu zroluj kręgosłup. I góra. Powoli kręg po kręgu do góry, zamknij żebra, podciągnij pępek do góry, wyjdź w górę, rozciągnij przód ciała, poczuj, jak szyja, brzuch, klatka piersiowa rozciągają się. I kręg po kręgu zejdź w dół. Góra, poczuj, że przetaczasz się po guzach kulszowych. I wróć. Kręg po kręgu w dół. I jeszcze raz góra. Otwórz klatkę, oddal barki od uszu. I kręg po kręgu wróć. Super. Wracamy na środek, przejdziemy do rozciągnięcia taśmy spiralnej. Pilnuj tego, żeby Twoje nogi były mocno zagnieżdżone w ziemi, żeby kolana nie schodziły się do środka, nie schodziły się na zewnątrz. Prawa ręka za lewym kolanem. Pilnuj kolana, wyciągnij kręgosłup, wydłuż, nie garb się, wydłużaj, wyciągaj. Wdech, otwórz klatkę, wydech, wróć. Otwórz i wróć. Super. Jeszcze 4. I wróć. Cały czas wyciągaj, wydłużaj kręgosłup. 3. Pięknie. 2. 1. Zatrzymaj. Oddychaj. 5, 4, 3, 2, 1. Wróć na środek, zmień stronę. Lewa ręka przed prawą nogą. Pilnuj kolana, żeby nie schodziło do środka. I otwórz. Wdech, otwórz. Wydech, zamknij. Otwórz, zamknij. Jeszcze 4, 3. Pamiętaj, żeby wykonywać ćwiczenie w swoim maksymalnym zakresie. 2, 1. Zatrzymaj na 5, 4, 3, 2, 1. Wróć, odpocznij, jeśli potrzebujesz, możesz się na chwilę zgarbić, poddychaj, głęboki wdech, wydech, wdech, wydech i ostatni raz wdech i wydech. Wróć do pozycji neutralnej. Na sam koniec porozciągamy jeszcze szyję, żeby dać jej troszeczkę ulgi. Połóż dłonie na klatce piersiowej. Dociśnij ręce do ciała, ściągnij skórę delikatnie po skosie w dół i skieruj brodę do góry w przeciwnym kierunku. Poczuj, że Twoja szyja się rozciąga. Oddychaj, rozluźniaj. Pięknie. Wróć, zmień stronę. Połóż dłonie po przeciwnej stronie, dociśnij je do ciała, ściągnij skórę delikatnie po skosie w dół i brodę skieruj w przeciwny diagonal. Oddychaj. I wróć. Ćwiczenia rozciągające szyję dla niektórych mogą być bardzo intensywne, dlatego jeśli poczujesz się słabo, po prostu zatrzymaj się, odpocznij, nie kontynuuj. Prawą rękę połóż z tyłu pleców, zapleć sobie dłonie, dociśnij rękę do pleców i będziemy teraz przybliżać lewy bark do ucha. I jeszcze lewe ucho do barku. Oddychaj. Super, poczuj, jak szyja po prawej stronie się rozciąga. Jeszcze 3, 2, 1. Zatrzymaj. Oddychaj. Jeśli możesz, skieruj brodę do barku. Twoja szyja powinna się zacząć rozciągać troszeczkę w innym miejscu. I powoli wróć na środek, zmień stronę. Lewa ręka za plecy, spleć sobie dłonie, dociśnij rękę do ciała. Oddalamy lewy bark od lewego ucha. Super. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Zatrzymaj. Oddychaj, jeśli możesz, skieruj brodę do barku. Rozciągaj.
Pięknie. Wróć powoli na środek. Weź na sam koniec głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz wdech, wyciągnij się. I wydech. Ostatni raz wdech, możesz się poprzeciągać, powyciągać. Wydech. I dziękuję Ci bardzo za wspólne ćwiczenia.